Witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na załadunku kukurydzy. Zobaczcie, jak pryzma nam urosła. Piękny kopiec zrobił się, ponieważ dochodzimy do połowy mniej więcej, czyli do około siedemdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu metrów, ponieważ ona była bardzo długa, jak widzicie. Trochę się zaczęła psuć w połowie, teraz było odkryte ponad sześć metrów pryzmy bez folii. Yy, zdjęli z pracownikami, z kierownikiem opony również pracownicy. Też są opony na boku, miały być u góry, został tylko jeden rząd, więc powietrze wdarło się do środka, no i mamy efekt, jaki mamy. Wozimy sobie z powrotem zielonymi przyczepami, dwie zielone H L-ki ładne, wyremontowane, na nie wchodzi mniej więcej osiem ton kiszonki, więc to jest szesnaście ton kiszonki na dwa dni. Pryzma pięknie się skarmia, nadal zapach ma piękny, odpadu za dużego nie ma, ponieważ tylko tamta kubka, tamta i tamta, to, to co to jest? Zobaczcie sami, że jest to niewielki odpad, jeżeli chodzi o tak dużą pryzmę.
O, kukurydza w technologii Silage, e, robiona w zeszłoroczna, ładna, piękna, żółciutka. Zapach jest przepiękny. Walory smakowe, jak i jakościowe są nadal. W całym przekroju pryzmy, jak widzicie, jest piękna, ładna, wszędzie pryzma. Nic tutaj jej nie brakuje, nic nie, nie, nie narzeka ta pryzma, nic jej nie jest, nie pleśnieje, zobaczcie jak ona jest zbita. W wyższych partiach również też się praktycznie nic nie dzieje. I tak do samej góry. U góry od pięciu do dziesięciu procent, procent centymetrów odpadu, a tutaj za mną widać, jak delikatnie z tej tutaj strony prze... Taka mniej więcej odległość jest troszkę białego, ponieważ odkryli nie wiem po co pięć metrów do przodu. Za mną kukurydza, zobaczcie jak już ładnie rośnie. Tutaj w tej wiosce tak dużo wody nie ma, ale też coś tam spadło. Nie ma tra- tragedii. Idziemy sobie za mną. Jeszcze tej pryzmy jest, a jest, ona jest ogromna. <laughs> W końcu był kolos. Od brzegu wiadomo, że jest tam jakaś tam nie za wielka, ale tu już, tu już ta kukurydza śmiało pod te dwa metry podchodzi. Metr dziewięćdziesiąt. Ten liść jest wyższy ode mnie, ja mam metr osiemdziesiąt sześć, no to metr dziewięćdziesiąt ma lekko. Więc tak pod dwa metry w niektórych miejscach więcej, w niektórych mniej. Wiadoma sprawa i to jest nawet z brzegu, z brzegu w pryzmie, więc y, będzie towar. Będzie towar. Tu również też jest siane pięćdziesiąt, y, sto dziesięć tysięcy nakładu nasion, co pięćdziesiąt rozstaw. Specjalnie zwężamy, żeby nie był tak jak jest standardowo co siedemdziesiąt pięć, ponieważ mamy dobrą glebę, dobrą ziemię, dużo obornika. Jesteśmy w stanie to wykarmić, więc robimy sobie większą obsadę i ciaśniej, gęściej. W ten sposób, może o inaczej, bo też niektórzy robią sto tysięcy na co siedemdziesiąt pięć, też można. My robimy tak. Ludzie mówią gęsty las, ja tam uważam, że jednak to się sprawdza i jest to świetne rozwiązanie. A my jedziemy z Kacprosem, teraz mamy największe zadanie dzisiejszego dnia, a mianowicie sprzątanie. Będziemy sprzątać budki, e, budki. Będziemy sprzątać na magazynie e, kosze zasypowe, które pogniły, które są gdzieś tam uszkodzone, jakieś tam e, tematy i idziemy to odkopać. Więc trzymajcie za nas kciukasy, dajcie lajka, kochani, zaobserwujcie sobie Fit Farmerowe konto na YouTubie. Zachęcam do komentowania, no i lecimy z odcinkiem.
O, cześć Marek.
Co będziecie robić?
Witam.
No.
My? My będziemy czyścić tutaj ten dół tam, te doły.
Ten dół? A ty polisz te M D M-y?
No, no. Gdzie tam włazisz, Marek?
No bo patrzę, nie? No bo tak nie widzę. Ta.
Ile jest?
Jeszcze nie doleciało do połowy.
Nie?
Kurwa,
Zapraszamy was do horroru. Dzisiaj będzie horror. Dzisiaj, dzisiaj na odcinku będzie horror. <laughs> A więc tak, to jest dół. Tam na dole jest dół, ko koszmarny dół. Kosz zasypowy, ładny, piękny, który obsługuje za nami ten cały ciąg silosów. No i wiadoma sprawa, że coś tu się urwało, coś tu się przeleciało. I trzeba rozebrać podłogę i wyczyścić cały dół. Co jest zadaniem mniej więcej trwającym około tygodnia zawsze. Zanim się to zrobi, trochę to potrwa. Huh. Trochę sobie odsłonię, żebym miał światło, bo i powietrze. To jest przypał straszny. O. Idziemy dalej. Tu weźmiemy wiadro. Hop. Ty sobie będziesz miał je wodzu, a ja pójdę na dół, będę nasypywał. A ja będę nasypywał z dołu. O, ale tu jeszcze trzeba rozebrać. Trochę.
To drugie życie na tych deskach.
Tu jest kosmos. Dobra. Idziemy tam jeszcze rozebrać. Czy tu nie rozbieramy? Tu jest to samo. Nie wiem, czy zdążymy dzisiaj wszystko zrobić, ale... Dobra. Fu. Tak wygląda i prezentuje się nasza piękna piwnica pełna zboża zgniłego, smrodu, szczurów, myszy i wszystkiego razem. Pięknie.
Teraz idziemy sobie zobaczyć podlej. <laughs> Tam jest dokładnie pod koszem się znajdujemy. Jak widzicie, tu jest stężenie kurzu już ogromne. A tam jest dziura i tam są szczury. Widzę już tą dziurę i już wiem, o co chodzi. Duża, duże gniazdo szczurów tam jest. Ale japa tam jest. No i tak to wygląda. Tu jeszcze są z dwa metry niżej. Trzeba się dokopać do samego dołu. Bierzemy się za robotę. Nie ma co pieprzyć, nie ma co gadać. Lecimy z tematem. Fu. Fu. Muszę się pozbyć piętro po piętrze tego, co się najbardziej kurzy, bo fu. Bo inaczej na łeb się dostanie. Maskę też mam, ale ja zawsze sobie na sposób robię i trzeba chwilę poczekać po prostu. Tyle. Na dole będzie jeszcze zapach.
Aby musiał koparkę wykurwić.
Jakie stanowisko, Marek? Chcesz jechać jako pierwszy szeregowy wysypowy?
Sobie tutaj jest, wiesz co, minę podłożyć i to wypierdolić.
<laughs> Ja powiem ci, że ja mam tak samo, ja nie mogę się tu ruszyć.
Bo inaczej to... No jak tu robić?
Ja nie mogę się ruszyć tu.
No.
Nimo kurde.
Ja wiem, ale...
Ja wiesz co? Ja robiłem to jako gówniarz, bo ja się tu mieściłem.
No ja wiem, a mały byłeś, to, to ci tego, młodszy to tego. A ty jak chodzisz tu...
Ja? No tutaj po tych.
A ty mnie coś kamerujesz, a ja będę gadał teraz po rusku.
No wiadomo. No to dawaj.
Nie umiem.
Proszę. A co ty tu, Marek?
Swietłana, ja nie mogę.
I tu!
A.
Opo. Ruskiego my się uczyli, ale już wszystko poszło w zapomnienie. Do Putina mogę iść za kierowcę czołgu.
Dobra.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy i kurde, jedziemy.
Marek jeździł czołgiem.
Putin by mnie wziął.
No myślę, że tak.
Dawaj tu mi, dawaj mi tu sześć, sześć piątkę taką, siedemset koni i panie lufa podwójna i jej już strzelam. Dawaj, budo, pół, nie ma jej.
Nie ma budu.
Następna.
Marek, jedziesz z pszenicą?
Co?
Pszenicę wieziesz?
No jadę, wypuść mnie.
A nie mogę.
Bo musisz cofnąć, bo inaczej nie tego. Nie wjadę tu prosto.
Ja pierdzielę. I co teraz?
Bo pierwsza godzina chłopaki jest. Do której robicie?
Do bólu.
Do bólu.
Do siódmej?
Aż nie dojdziemy do samej ziemi.
Tu nie to wnet.
Nie, to dwa metry jest.
Tu jest cholerny silos paskudny.
Dwa metry, Marek.
No jak tu robić? Tu nie idzie wejść, bo po, za ciasno.
Ja wiem.
Te, to, żeby było rozszerzone tak ładnie, to by...
No. Tak jak tu, nie?
Tak, ale to dali, do końca ta blacha mogła iść tam, a oni zmniejszyli, a nie wiedzieli, że kurz tu.
Całe. Gówno. No. Nie wiedzieli, że się zepsuje.
No ale tutaj jest pełno ziarna tam.
<laughs> Nie tam.
To już zgnije.
Jedziemy, panowie. Dawaj, Kacperos, to i ten, Marek.
Jedź wysyp.
No to wyjedź se, Marek. On wysypie ci tutaj i...
No bo dobra, nie musi.
No.
Kacper umie rzeźić, wyjedź mi.
Nie, Kacper nie.
Bo ja jadę tym.
<laughs> Tak, mogę, ale no wiedź ty, dalej jedź ty.
Ja jadę tym czołgiem.
Bierz tego czołgu.
Swietłana, dalej.
Dalej, no i dół Marek, dalej.
Nie.
No i gitara. Mamy to, Marek przejechał, a my możemy dalej sypać. Tu jest robota bez końca, to będziemy robić, myślę, nie jeden dzień, ale powoli i do przodu. Idziemy sypać kolejne wiadro, kolejne wiadro i tak cała łyżka po łyżce, wiadro po wiadrze, aż się zbiera kilka ton syfu. Teraz już się nawet przestaje kurzyć, bo już się materiał robi coraz bardziej mokry. Im niżej, tym bardziej skisłe, śmierdzące i wilgotne, no. Takie prawa fizyki i natury. <laughs> O. I tak się posuwamy. Centymetr po centymetrze. Aż w końcu dojdziemy do dna. O.
I ktoś mi powie, że narzeka, jak musi dno silosu sprzątać. Ehe. Zapraszam tu. <laughs> Okej. Góra. Jest! Mamy dno. Po mniej więcej czterdziestu pięciu minutach łopatowania non stop cały czas. Ja łopatowałem, Kasper wyciągał. Uff, e, oznajmiam, iż gdyż ponieważ otwieramy nawias. Ach. Prawie jesteśmy już na dnie. Zaraz będzie ostatnie ruchy łopatą i będzie słychać już chrobolenie. O, jeszcze to nie to. Ale już. O, i teraz słuchajcie tego. Słuchajcie tego, co się będzie działo. Ha, ha. Mamy to. Okej. Jesteśmy dokopani do dna kanionu. Tak to wygląda. Więc jak ja wejdę na samo dno, Kacper, to jest tak. Tak nisko jest. A tam to jest, widzisz. No, więc tyle jest do kopania. Uff, ale farmer na samo dno nie spadnie nigdy. <laughs> Będzie sobie odkopię. Zawsze. Uff. Ja pierdolę. Jedziemy z koksem, majster. Góra, wiadro i wiksa. Gdzieś już czułem ten zapach. Dokładnie ten sam zapach, który czułem, jak byliśmy na granicy, jak na e, portach, portach, w miejscach firm przeładowczych zboża. Śmierdziało takim właśnie zgniłym zbożem, jak jest tam na dnie. Jak widzicie, jest to totalny syf, ale tak samo odzwierciedla właśnie ten towar, który był na pociągach. To jest właśnie jeden do jeden, wy, wy, wypisz, wymaluj to samo. Ja już się dokopałem do dna. Zostało mi tam z dwadzieścia centymetrów do wybrania po dole. Kacper teraz wejdzie trochę. Bo jak widzicie, ta cała druga czarna blacha jest widać ciemna i mokra. Więc do samego dołu całą łyżkę musiałem wybrać. Myślę, że jeszcze Kacper z pół łyżki wybierze, żeby w ogóle było na zicher. I jutro będziemy się podkopywać pod kosz, bo spod kosza wychodzą jeszcze dwa zsypy. I tam musimy się dostać, żeby odblokować cały pionowy ciąg, ponieważ jeden z kubełków pękł, a klapy do wyjmowania są na ogół na dole. I jak siła odśrodkowa jest i pęknie coś, to spada najczęściej na sam dół. I trzeba odkopywać od dołu, całe blachy zdejmować, żeby wyjąć wszystko z dołu, nie? Przerąbane, ale co zrobić? Idziemy odwieźć na koniec tam magazynu sobie tą łychę i robimy kolejną na dole.
Kiper, panie, jedziemy następne. Hop. Proszę bardzo. I tylko skop, skop se z góry tu i tam musisz naszykować, nie? No, chrupie beton to jest dobrze już. Człowieku. Dobra, i teraz skop se tą całą hałdę tu pod ścianę musisz przesunąć, nie? To na czym stoisz. A ja wyjmuję! Hop, hop. O, o nie. Dobra. Mamy. Teraz wysypujemy. Chciałeś jeszcze tylko trzydzieści wiader i będziesz miał pełno. <laughs>
O, alleluja, kurwa.
Alleluja i do przodu! Zmiana musi być. Jeszcze jutro, już jutro i będzie posprzątane, nie? Kacperos.
No, będzie dobrze. Przejdzie bokiem z parasol.
<laughs> Będzie padać dzisiaj. Padać będzie dzisiaj.
No właśnie nie wiem.
Będzie.
O, ale to się bagienko zrobi.
Bagienko, no bo tam jest fajnie. Kwasik jest taki, że uhuhu. No trochę już masz, Kacper.
Ej, Domini Patre.
Spiritu Santi. No, ten dźwięk już nas ratuje. Dobra, nazbieraj się znowu.
Zaraz będzie cieką.
No jak? Hop. Hop. Idziesz dobrze, jak... Dobrze idziesz. <laughs> Jakby to Marek powiedział, dobrze idzie na łopatę. No. Pierwszy raz tam wlazłem kiedyś, to kurde myślałem, że umrę. Wlazłem i to się nie kończyło. Nie kończyło, nie kończyło, nie kończyło. Mówię, o kurde. Wykopałem jeszcze ten cały pion, co teraz zrobiliśmy już.
No.
To z boku mi zsypało się, nie?
O luju, jak to.
Tylko wtedy to było tego dwa razy więcej, nie?
No bo widzę, że nie jest źle, nie?
Nie.
Całą tą, całą łychę nasypałem.
No ale łycha to jest tona, nie? Łycha mokrego to jest tona. Lecimy drugą. No. Hop.
Nie no, fajno tutaj, tak jak w Sheratonie pięciogwiazdkowym, ogólnie basen z klimatyzacją, pokoje klimatyzowane, wiadomo, szwedzki stół dla szczurów.
Zajebiście jest. <laughs> Kiszone. Tak. Z dwa rondle jeszcze będą. Całe pozgarniaj. I będzie pan zadowolony. Dobra, teraz ja schodzę na dół. Znowu idziemy teraz na drugą kratę. Druga krata jest z tej strony i tu będzie mąka. O! I tą mąkę trzeba naładować. Jak na razie przesuń je, nie, przesuń je tam, gdzie było. Może zrób tam, gdzie było cały czas. Ja tam nasypię, może stąd. O, dokładnie, a zaś zobaczymy, co będzie. A tu jest bardziej takie mąkowate. O! Za to lżejsze dużo. Ej, to jest tak, jak ci mówiłem chyba, wiesz? Będzie tak, że będzie tam dół. Ja pierdzielę. Tam będzie dół, Kacper, na pewno. Zaraz zobaczysz. Wykopię ci to, zobaczysz. Kurde boluś. Ja już to wiem, bo mi się przypomniało. Wezmę, wykopię małą, tyle ile się da. Hop. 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 Hop.
No, sto procent, tu jest też rów. Dobra. Dawaj. To jest chociaż lekkie, nie?
No.
Tylko to ta duchawa. Ja pierdziu. Dobra. I tak to leci, panie. Ja jeszcze muszę Markowi paszy nałożyć, więc tak jeszcze... Oj, dosypmy trochę jeszcze i tyle. Co? No skończymy zaraz, bo tą paszę nasypiemy, nie? No Markowi trzeba nasypać i go wypuścić.
Jak wygląda, panowie?
Co?
Kiedy kończycie?
Już kończymy. Wyjmiemy to, co jest na tym. No nie, nasypię paszę i pojedziemy. Czekajcie, która jest?
Kurwa, tu powinny być nowe deski.
Za dwadzieścia? To idziemy już. <laughs> Ostatnie wiadro, Kacper. I dawaj na zewnątrz. Jutro też jest dzień, chłopaki.
Jedziesz czy nie jedziesz, Marek?
Daję jeszcze?
Nie.
Mamy koniec odcinka. Chłopaki o godzinie piętnastej mniej więcej zawsze kończą pracę, jeżeli jest to możliwe. Po co mają tu siedzieć do nie wiadomo której godziny. Jak widzicie, trochę paszy jest narobione. Jest do przodu zrobiona śruta rzepakowa została. Pasza główna do krów. To jest też dla krów, a tam jest dla jałówek.
Tam do, do byka.
No, do byków, do jałówek. Tu. I tak po kolei mamy tą paszę. Jak widzicie, jest to w tonach, w bardzo dużej ilości ton, bo tu jest, nie wiem, pięćdziesiąt ton paszy albo lepiej. Wozimy przyczepami już paszę, już worki się nie mieściły nigdzie, bo to się po prostu nie da. Chłopaki już się niecierpliwią. Kończymy ten odcinek, a niedługo pokażemy wam, jak sprzątnęliśmy do końca halę i co z tego wszystkiego wyszło. Elo!